Hej, cześć, witajcie. Dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Mon bazou. Nie wiem, jak to się wypowiada, ale to chyba jakoś po polsku znaczy mój gruz. Dobra, ale nie przedłużając, zaczynamy. Robimy nową grę, bo tam ja sam nie wiem, co tam robić, jaką możemy dać tutaj nazwę. A i oczywiście subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i tak dalej, i tak dalej. Nie przedłużając, zaczynamy. Co możemy zrobić? Sebix w E36. No nie może spację robić, ale okej. No i startujemy. Jestem ekspertem, nie potrzebuję tutorialów. Dobra. Teraz się załaduje. Dobra, jesteśmy. Kurde, jak ja dawno w tę grę nie grałem. Update'ów niestety, ale do tej gry nie było. I mam naszą BM-eczkę. Construct pour de passer. Vortue Dychlanlaner. Ubierzemy pomarańczową. O. Tu oczywiście nasze wywalone drzwi, które postać nie umie włożyć do zawiasów, ale mamy tu zawiasy. Nie, mamy zawiasy. Ale tutaj brak wody. Jesteśmy tacy brzydcy, że nie możemy widzieć siebie. Ale tutaj nie mamy, żeby lać wodę. Kurtyny też nie mamy. Kibel to tu mały, że nie wiem jak. Kibel to jest mały jak nie wiem co. Tutaj mamy naszą frytkownicę. Mamy pakownik do frytek, maszynkę do cięcia frytek. Jobber. Ile jest? To jak się tej grze przybliżać? Ile tam jest? No około 0 stopni. Mid the char, corse de rue, Quai nuit, epiciere abonde. Tu mamy mamę. Tu mamy dostawę pizzy i oczywiście Putina. I cała lodówa syropu klonowego.
Tutaj mamy nasz super komputerek. Złoty kluczyk. Damy go sobie tutaj. Dobra, zadzwonimy do mamy. Jaki mamy numer? 555 2109. 555 2109. Proś Marcina od powózka.
Oh, allô, mon beau garçon! Bientôt, là, je vais avoir terminé de faire le ménage de ta chambre.
Dobra, cicho bądź.
C'est sûr que si je trouve quelque chose, là, je te fais signe.
Dobra, dziękuję. Lift our village. Więc co, ale jak powiedziałem ten village, to mi się przypomniała wioska z Minecrafta. Wiedziałem, że miasto po kanadyjsku to jest village. Muszą być fani Minecrafta tutaj. Tutaj mamy pakownik do ziółek. Tutaj młynek do ziółek. I oczywiście nasz gruzek E36. O nie, tylko nie z koła. Dobra. Tutaj mamy klimatyzację. Serio próbuję otworzyć klimatyzację, gdzie jest 5 stopni od woza? Gorąco jest. Dobra, tour domu complete. Nasz oczywiście luksusowy karawan. Tutaj mamy okno, żeby nam skakali, zaglądali. Mamy tu drzewo ucinator 3000. Oczywiście zardzewiałe drzwi, zardzewiała maska. I wszędzie ruda wychodzi. Jak typowe 36. Mamy koło. Uniwersalne? No nie za bardzo uniwersalne. Op. Bierzemy kluczyk. A jakie mam w ogóle zadania? Na start. Użyj klucza następnego, by skręcić śrubkę, konik, zainstaluj. Palnik. Szkoda. Bierzemy klucz nastawny. Moje eksperckie oko daje, że to jest 12 mm. Oczywiście. Yeah. Kręcimy drugą śrubę z tej. Hop, hop, hop. No po drugiej. Siup, dokręcamy kolejną.
Hopa, tutaj kolejną. Yeah. Teraz damy. Jezus. Dobra. Jak się upuszczało? A, poda. Otwieramy. Oczywiście najgorsza skrzynia, jaka może być w E36, czyli automatyczna. Lepszej nie mogli normalnie dać. Mogli już manual dać. Oczywiście blok silnika też zardzewiały. Ty co to? Lotu powietrza chyba brakuje. O, lot powietrza. Oraz śrubę sobie wziąć. Tutaj dokręcamy. Tutaj kolejna. Tutaj kolejna. I chyba jeszcze tam na końcu kolejna. Yeah! Co tu mamy? Kanister, coś tu mamy. A dokręć skład, czyli to są odkręcone? Aha. No pewnie tu Staśk mechanik krążył i odkręcił śrubki od kół. A nie, dobra, to przekręcałem, to tu będą. Yeah. To teraz kup pompkę do opon Kaligas na mieście. Idziemy. Na tym pompka chyba się zmieści. Słyszycie to? Prawdziwy potwór. Czekajcie, pod którym się w ogóle zmieniało te biegi, bo ja już sam nie pamiętam. Nie, to jest chyba off pojazd, pierwszy hamulniczy RF, okej.
Idziemy. Dobra, idziemy w to. To jest dużo rzeczy z tej gry, nie pamiętam. Jakiś garaż. Silosy. Z żubrem dla Stasia. Kurde, szybkie to nawet. Kto to, kogo to dom? A, to był tego, Francisa. Co jak on tam miał? Dobry. Witam. Cześć.
Hey, hey, ben content de te voir, petit frère.
O, to było zadanie. Czekaj, F. F? A, dobra, już miałem wsteczny. Na tym wstecznym to normalnie to je... A, dobra, bo jest ręczny, no to nie sądzę, żeby pojechał na ręcznym. I jedziemy. Dwójeczka, trójeczka, czwóreczka i piąteczka. Sru tu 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 tu. Ojo, ojo. Idziemy, ciśniemy. O, droga! Mam nadzieję, że prokuratura mnie nie złapie. Nie ma jak to jechać. Nie wiem, czy w Kanadzie jest jakiś... Ile możesz max jechać takim skuterkiem. Ale wiem, że w mojej Summer Car jak cię złapie policja na Jonezie, to ci mandat dadzą, jak tam chyba będziesz jechał powyżej 20 na godzinę. Kościół. Idziemy sprawdzić, idziemy się pomodlić. Kolejny znak. Uuu, ale poleciał. O, drabina! Włączamy. Drabina, mogę wejść? Mogę wejść? Co, jak podjadę skuterkiem? Musi być naturalny, no w sumie fakt. A chcę wejść. Ja być Spiderman. Nie. Nie. No potrzebuję wyższe chyba auto. Co, jaki jest najwyższy? Tutaj gdzie jest. A, nie mogę wejść. Dzień zrujnowany.
Jedziemy. Dobry. Witam wszystkich. Przepraszam bardzo. Nie wiem, co to wyciągnę. O, dobra, wyjechał. Uff, już bo się bałem, że będę musiał coś kombinować. Dobry. Czanara. A nasza skrzynka to oczywiście sobie... Ile kopert? Robimy unboxing kopert. Federation Syrup e Drable. Eva Eric 2 Automatiku. Automaticua. A nie interesuje mnie. Pieces de performance. Swellem $400. Nie interesuje mnie żaden swellment. Wszędzie tu może pisać, że wyzywają mnie w tej kopercie. No, co trzeba być ekologicznym. Żartuję. Jedziemy! Uciekamy! Oni chyba widzią mnie. Ciśniemy! O, stacja! Idziemy! No, dobrze, że to nie wybuchło. Dobry. Muszę zatankować moją brum brum. Chyba jest pełna, ale... Sansplomb, biorę sansplomba. Iiii, nie, co on to pisał? Nie można używać tego wietrznego paliwa, tak? Muszę super. Zbankrutuję przez to paliwo. O wiele lepiej, $5 za paliwo. Dobry, dobry. Co w śmietniku masz? Ja jestem w śmietniku. Dobry. Duck Quest.
Hey, comment est-ce qu'il va aujourd'hui?
Salut!
Hey, prends-toi donc une petite canisse de sirop
Non,
Wszystko
pour la
non, non,
rozumiem.
route, là.
non. Trop de patience avec la traque.
Kubek kawy. Odcień szyby. Pan letni. O, to jest pompka. O.
Oh, belle bébelle, ça!
O, dobry wybór.
Palnik, o. Bob Rust. Bob Rdza. Fajna nazwa. Co tu mamy? 15, a to do opon. Mamy tu nowy silnik. Sirop kloniowy biorę. Do widzenia. Do widzenia. Chciałem oznaczyć, że w tym sklepie byłem. Jakoś to włożyć tu? Zmieści się w ogóle? O, idealnie. Odpalaj. I ciśniemy. Może palić trochę za dużo? A, jak ja nacisnąłem. Pa, gra pisze mi, że pal za dużo, a jeszcze na tym save ani razu nic nie zapaliłem. Logika gra +1. Logika gry. Tak. Czy coś tu? Dobra, nie chcę mi się już. Idziemy, ciśniemy. Wodą mi nie. Idziemy. Jest pijak pod mostem? Wejdę po tym. O, jaki napis. Ech. Ech. O tym nie pomyślałem. Jest, wyszłem, wyszłem, jupi. Zalepszy, ile przeszło z tego mostu, tu. Mój motorek. Idziemy. Ojeju. Dobra, nie przewaliłem w auto. O, to jest prosty znak. Czemu to jest prosty znak? Jakby... Syrop klonowy Putin energia lęk. A lęk mi spada trochę. Zaraz ja będzie mi spadał. Uuu.
Przestań.
A, już mi. Lecie do góry. Odwróćcie, odwróćcie, dziękuję.
Cześć, Francisz! Francuskie, kanadyjskie przekleństwo. Gdzie my jesteśmy w Kanadzie, że się gada po francusko-kanadyjskim? Może na rejestracjach będzie auto, ale nie sądzę, że te auta są zarejestrowane. Uwaga, będzie skok. 102 metry i jeszcze fikołek. Dobry. Nikt nie ukradł, nikt nie ukradł. Żeby to jest tyle nie bezwartościowe, że nikt by nie ukradł. Dobra, zaparkuję tu. Bo pompki do paliwa nie ma. Do tego, do wody. Mam nadzieję, że tu jest. Gdzieś. Bo jak nie ma, to trochę słabo. Bo tak jakby pompkę do paliwa zgubiłem. Dobra, mniejsza z tym, coś zrobię kiedy indziej. Napompuję się. Dobra, zobaczmy, co tam w ogóle maszyna odpala. BMW Power. Chociaż za bardzo to... Kurde, elektryczne szyby już mamy. I tu bez ramy. Dobra, co tu my mamy? Bugi. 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 Śmietnik? O, nic nie ma. Tu? Też nic nie ma. O, część rury tego bugiego. Yeah! Cukrownia, wybuduj cukrownię kupura roku. Okej. Ale jeśli ciężko, to sensa to normalnie trochę mocno. Ale bez konsola. Głowa. Łypi. Aha. Może być spięty. Dobra. No i co? Myślę, że to na tyle na ten odcinek. Więc oczywiście subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie i tak dalej, i tak dalej. I nara.